Na kulturalne puzzle zaprasza organizator koncertów i innych wydarzeń artystycznych klub Jazz Kino.
Tak, tak, ja ciebie też, no.
W naszej grupie wychodzimy do knajpy, która jest jakby związana z tym miejscem. W ogóle decyzje podejmujemy a propos tego miejsca.
To co, panowie? Jazz Kino?
Do klubu Jazz Kino.
W Jazz Kinie gramy już po raz bodajże piąty.
Światowy Dzień Jazzu w Jazz Kino.
W Jazz Kinie.
Impro w Jazz Kinie!
Zapraszam Was w każdy poniedziałek do
klubu artystycznego Jazz Kino.
Z Jazz Kina pozdrawiam widzów Kulturalnych Puzzli.
Tu jest bardzo fajna atmosfera, szczególnie dla młodszych ludzi. To jest bardzo fajne, że ten klub łączy jakby jazz, czyli muzykę, która stereotypowo jest dla ludzi dojrzalszych, czy też wręcz starszych, z powiedzmy młodszym wiekiem słuchaczy, czyli widać to fajnie, jak na publiczności jest cała gama właśnie wiekowa. No i to jest bardzo przyjemne.
Myślę, że to bardzo fajnie przede wszystkim, że ktoś tak pomyślał, jeżeli chodzi o to miejsce. Też myślę, że to naturalne i dobrze, że tak się dzieje. Jeśli chodzi o działalność artystyczną, o jakie zadanie? No przede wszystkim chcielibyśmy stworzyć miejsce, w którym spotykają się muzycy, dobrze czują i wytwarzają razem dźwięki i czują taki, żeby się poczuli z tym miejscem związani.
Witamy Was bardzo serdecznie na dzisiejszym koncercie. Cieszę się, że wszyscy przyszliście.
I zdaje się, że powoli udaje nam się to osiągnąć.
Bo tak
By był nie do zniszczenia, kaskadą spływa mi na plecy. Lotę, ponieważ wymagam ocalenia, a wybawiciele są dzisiaj dalecy.
Zamysł był od początku taki, jaki staramy się realizować, z tym, że po prostu no, jak gdyby ja się tutaj pojawiłem i zacząłem się za to porządnie brać, że tak powiem. No bo tutaj jak gdyby może nie było osoby, która by na poważnie do tego podeszła z jakąś taką koncepcją, tak żeby realizować koncepcję właścicieli tego miejsca. Zawsze chodziło nam o coś, znaczy im na pewno zawsze chodziło i mi o coś takiego, żeby zrobić tutaj namiastkę Harlemu, nie? Czyli klubu, do którego przychodzisz i jest dobra muzyka, jest to swego rodzaju klimat, gdzie możesz się w fajnej atmosferze posłuchać dobrej muzyki, dobrych muzyków. Spotykając ich czasami nawet przez przypadek po prostu, bo czasami, nie ukrywam, dzieją się tu takie rzeczy, że ja nawet nie mam na to wpływu, ci ludzie po prostu przychodzą, zaczynają grać i grają. No tak, na pewno w związku z tym, że jestem realizatorem dźwięku od wielu lat, to mam takowe kontakty i jak gdyby jest mi to łatwiej zorganizować może. No. Zwłaszcza, że część tych ludzi, przynajmniej na tym lokalnym gruncie, po prostu znam z pracy, więc to na pewno pomaga.
To się stało wtedy, kiedy zagrał Wojtek Pruszyński tutaj koncert, nie pamiętam z jakim zespołem. Rozmawialiśmy, ja zapytałem, co może przyjadę. No i on wtedy powiedział, no to przyjedź. Ja przyjechałem, okazało się, że jest jeszcze trębacz. Mamy dzisiaj 30 kwietnia, Światowy Dzień Jazzu. Nie jest to żadne święto. W każdym razie padła propozycja z Jazz Kina, żeby zagrać taki koncert. No i po długich rozmowach, aż 3-godzinnych, z przerwami na telefony, no, wykrystalizował się pewien pomysł i okazało się, że Arek ma akurat wolny termin.
Tydzień w Jazz Kino wygląda tak, że zawsze na 100% w czwartek jest impreza muzyczna, gdzie jest muzyka na żywo. I ostatnio zawsze na 100% jest ten poniedziałek improwizacyjny. Do tego no, różne rzeczy zdarzają się w sobotę, w piątek, to już w zależności od danego tygodnia. Nie w każdym tygodniu, ale czwartek i poniedziałek na pewno w Jazz Kino coś się dzieje. Na pewno w poniedziałek są improwizacje.
To jest absolutnie, absolutnie trudna sprawa. To jest trudna rzecz. To jest coś takiego, co wymaga dużej, dużej inteligencji, szybkiej reakcji, szybkiego, że tak powiem, kminienia tego, co się dzieje tu i teraz. Nie ma chwili na zastanowienie, tam są 2-3 sekundy, to jest maks. I teraz, co było dla mnie najtrudniejsze, aczkolwiek z tego zdawałem sobie sprawę, jakby moja wiedza teoretyczna tylko podpowiadała mi, że tylko gościu nie rób tak, żeby było śmiesznie, bo to jest najgorsze, co może być.
I pytanie do kandydata numer 3. Jaki jest twój ulubiony taniec?
Dokładnie.
Zawżdy odpowiadaj, cwaniaku.
A nad dykcją to byś poćwiczył. Mój ulubiony taniec to taniec z deską pod pachą. Pod lewą pachą. Dokładnie. Z piaskiem między palcami u stóp. <laughs> Jeśli wiesz, o co mi chodzi.
Czy to wyszło, to ja tego nie wiem. Ja się bawiłem <laughs> świetnie, szczerze mówiąc. Chłopaki mówili, że też chyba całkiem nieźle się bawili, więc może i dobrze. Ja chciałbym, żeby to nie był mój ostatni raz. To znaczy ja na pewno będę się z nimi spotykał. Zresztą teraz już za moment będę uczestniczył w warsztatach improwizacji, które będzie prowadził Paweł Pieniążek. Zapisałem się na te warsztaty jako jeden z pierwszych, od razu i po prostu w ogóle nie było dyskusji. Ja chcę tego dotknąć, chcę tego dotknąć jeszcze bardziej. Bardzo, bardzo chciałbym, żeby ci ludzie o tak nieprawdopodobnych umiejętnościach improwizatorskich, umiejętnościach scenicznych, chciałbym, żeby oni mnie czegoś nauczyli.
Studniówka.
Tymczasem u policjanta w głowie.
Wracamy do scenki pierwszej.
Jeśli chodzi o improwizację kabaretową, no to na pewno Zielona Góra jest takim miejscem, gdzie od zawsze jest na mapie Polski, jeżeli chodzi o kabarety. Improwizacja kabaretowa jest może czymś, co wypłynęło w ciągu ostatnich paru lat, ale wiele osób w Zielonej Górze się tym zajmuje. I jakoś to nie przeszkadzają sobie, nie przeszkadza to, że to się dzieje w tym klubie, w innym klubie i że w wielu klubach naraz.
W jakiej naturalnej sytuacji mogliby się spotkać po cywilu?
Na korydzie.
Kawiarnia.
Koncert hip-hopowy.
Koncert hip-hopowy. Dobrze, więc słuchajcie, oni po cywilu spotkają się na koncercie hip-hopowym. W pewnym momencie się rozpoznają, rozpocznie się między nimi walka i wtedy, po chwili walki, każdy z nich wezwie swojego pomocnika. Basiu, kto jest twoim pomocnikiem? Kto jest twoim pomocnikiem?
Maciej.
A jak do tego doszło? No więc zanim ja tutaj objąłem jeszcze swoje, że tak powiem, obowiązki, to już były poniedziałki improwizacyjne. Przez jakiś czas to gdzieś tam na chwilkę umarło, ale chwilę później pojawił się Aleks Niebrzegowski, zaproponował taką formę, my się na nią zgodziliśmy i jak na razie nam się to bardzo podoba, że to się tutaj dzieje.
Wzywam cię, pomocniku, człowieku! Zwierzęta hodowlane!
O nie! O nie! Człowiek, zwierzęta hodowlane!
Bierz go!
Aaaa! Ścinam się! Ścinam się!
Dobrze!
Ścinam się! Człowieku, długopisie, na pomoc! Na pomoc! Popisz się!
Na pewno w czwartek jest muzyka na żywo, to jest jak w banku.
Tego miksera szczerbatego jest taki średni.
W kilku różnych składach już tutaj graliśmy, tak naprawdę od jesieni ubiegłego roku jesteśmy tutaj dość regularnie, przynajmniej raz w miesiącu się pojawiamy. Jest to bardzo fajne miejsce, bardzo przyjazne dla muzyków, jest sprawna obsługa, którą tutaj musimy pochwalić. Za każdym razem gra się tutaj z przyjemnością, no i liczymy na to, że z czasem uda się zbudować tutaj taką fajną jazzową publiczność, która regularnie będzie przychodzić na koncerty.
Czwartki muzyczne. No, czwartki muzyczne generalnie na razie opierały się na lokalnych artystach, ale to się zaczyna też powoli zmieniać. Będzie Sarah Holford, będzie The Choice, no, będzie sporo przyjezdnych zespołów, no i przede wszystkim będzie Pink Floyd na urodziny Jazz Kina. To było moje marzenie, żeby to tutaj zorganizować. Udało się.
Dlatego by był nie do zniszczenia, kaskadą spływa mi na plecy. Dlatego, ponieważ wymagam ocalenia, a wybawiciele są dzisiaj dalecy. Zakwitnę pod brodą kobiecą urodą, zakwitnę pod brodą. Zakwitnę pod brodą kobiecą urodą, zakwitnę pod brodą.
No, mam nadzieję, że te koncerty zaczną przyciągać większą ilość, że tak powiem, słuchaczy. Na razie taką najfajniejszą formą, która się tutaj odbywa, to są chyba jednak jam session takie. No, faktycznie widać, że ta energia jest, czuje się to po prostu, ta energia, no, na tych jam session. Także. Ale to różnie, zdarzają się w soboty, zdarzają się po koncertach, zupełnie nieplanowane jamy, także no, warto nas odwiedzać. No, na początku byłem przerażony, że sobie z tym poradzę, <laughs> także, ale generalnie były pewne rzeczy, które od początku chciałem zrealizować, takie jak Pink Floyd, takie jak, żeby zapraszać tutaj jazzmenów faktycznie wysokiej klasy i powoli zaczyna się to udawać. Nie jest to łatwe, bo wiadomo, że to potrzebne są na to i pieniądze, i miejsce, ale powoli zaczyna się to udawać.
Na kulturalne puzzle zaprasza organizator koncertów i innych wydarzeń artystycznych Klub Jazz Kino.